Cześć, nazywam się Daniel Pasek.
Ja nazywam się Dominik Pasek i jesteśmy pszczelarzami.
Jesteśmy pszczelarzami. Postanowiliśmy założyć Fundację Ratujmy Pszczoły. Dzięki temu możemy realizować różne zadania, aby pomóc tym jakże pożytecznym zapylaczom. Razem z firmą Deviniti stworzyliśmy pasiekę edukacyjną, na którą będziemy zapraszać właśnie dzieci, młodzież, aby mogły poznać świat pszczół.
Jako firma co roku organizujemy event pod nazwą Dura Day i rokrocznie wybieramy jakieś działania CSR-owe, wybierając jakąś fundację, którą wesprzemy finansowo, ale też naszymi działaniami, dlatego dzisiaj tutaj jesteśmy. I w zeszłym roku padło właśnie na fundację Ratujmy Pszczoły. Chcieliśmy znaleźć fundację, która będzie niewielka, która będzie polska i która nasza pomoc będzie realna i będzie znacząca. No i tak się stało. Postawiliśmy razem 30 uli, tworząc w ten sposób pasiekę edukacyjną.
Aktualnie naszą pasiekę prowadzą dwie osoby, ja i mój brat bliźniak. Prowadzenie pasieki jest jak najbardziej bezpieczne, pod warunkiem, że zachowamy środki ostrożności. Podstawowym elementem wyposażenia pszczelarzy jest kapelusz, który chroni głowę przed urządzeniami. Oczywiście możemy ubrać się też w cały kombinezon, jeśli pogoda jest bardzo niesprzyjająca ku temu i pszczoły są bardziej poderowane, to należy się lepiej ubrać. Wiele razy w życiu użądlenie pszczółka, natomiast każdym użądleniem człowiek jest bardziej odporny i teraz już praktycznie mało co puchne. Natomiast samo użądlenie jest też prozdrowotne, które wpływa, pobudza nasze komórki do większej aktywności.
Na początku jakby założyliśmy pasiekę, to bardziej czerpaliśmy wiedzę z książek, z internetu. Natomiast po roku zapisaliśmy się do szkoły pszczelarskiej w Pszczelej Woli, gdzie ukończyliśmy tą szkołę. Natomiast jakby cały czas też się dokształcamy na bazie jakichś tam wykładów, książek, webinarów, szkoleń różnego typu.
Człowiek bardzo może pomóc pszczołom, na przykład poprzez sadzenie różnych drzew miododajnych, różnych krzewów. Możemy też właśnie zakładać różnego rodzaju ogródki. Nawet na balkonach możemy posiać rośliny miododajne, z których będą korzystały pszczoły.
Fundacja zaprosiła nas tutaj na miejsce, żebyśmy pomogli im przesiedlić ule, posiać trawę, zasadzić drzewa miododajne i zobaczyć, jak wygląda wszystko na miejscu. No a wygląda zachwycająco.